Nic nie jest tak fascynujące jak kutas wielkości potężnego drzewa, którego sobie wkłada w dupa iszkę grając na cymbałkach wyciągniętych z golema Majesa.
Odłóż tego kutasa albo dostaniesz.
Dokładnie, chcę strzała prosto w dupcie. He, jeszcze nigdy nie miałem fireballa w odbytoszce, to będzie niezła jada.
Jesteś zupełnie szalony, Beliar zawładnął twym kutasem.
Opętał tę ściszkę stolcową, u poleje się może spermy, słodkiej spermiszki, bo moja nie jest słona, lecz słodka. Spójrz na mojego drągala, jak on tańczy. Zaraz mój Marcin zacznie prąciem tworzyć magiczną barierę w mini kolonii kalnej. U, no zobacz, już tworzy białą barierę, o fafaft.
Ty chory pojebie, trzeba cię koniecznie unieszkodliwić. Mam tu takie potężne zaklęcie o nazwie wypędzenie stulejarza walącego gruchy dwadzieścia cztery na dobę.
Odak gada, zanim je rzucisz, może się poczęstujesz moją śmietanką. Chętnie ci ją wleję do buzi z Afryko.
Ten kutas wygląda na bardzo dobry materiał do kucia oręża.